Cześć moi drodzy, witajcie w pierwszej po długiej, zbyt długiej przerwie recenzji na moim kanale. Dzisiaj już wiecie, co nas czeka, recenzja tego bad boya. Ale zanim przejdziemy dalej, pamiętajcie, jeżeli ten film, ten kanał Wam się podoba, żeby zostawić łapkę w górę pod tą produkcją, a jeżeli jeszcze tego nie robicie, to rozważcie również subskrypcję mojego kanału. Bardzo pomoże mi to w dotarciu do nowych odbiorców. Tymczasem Lego Tumbler z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku to już jeden, dwa, trzy, czwarte podejście LEGO do stworzenia Tumblera w tej skali, w tej dużej skali drugie po modelu z dwa tysiące czternastego roku. Ten spotkał się z mieszanym odbiorem po tych pierwszych zdjęciach, które pojawiły się w sieci. Pojawiały się opinie, że stary model, mimo że miał mniej klocków, wyglądał lepiej. Czy tak było? Zaraz się o tym przekonamy. Pamiętajcie tutaj, że moja wiedza na temat starego modelu opiera się głównie na tym, co zobaczyłem w internecie na różnego rodzaju zdjęciach. Niestety nie miałem okazji zobaczyć go na żywo, ale na pewno podzielę się z Wami opinią na temat tego Tumblera oraz porównam go do innego Batmobila, który posiadam w swojej kolekcji, czyli tego Michaela Keatona z dwa tysiące, z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Zacznijmy od podstaw. Zestaw numer siedem sześć dwa cztery zero zawiera dwa tysiące czterdzieści dziewięć elementów i jest oznaczony jako zestaw osiemnaście plus. Razem z tym tumblerem w mm, katalogu LEGO pojawił się jego, pojawiła się jego mniejsza wersja numer siedem sześć dwa trzy dziewięć i kosztuje sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. Ma też stosunkowo mniej klocków, bo czterysta dwadzieścia dwa elementy. Ten zestaw oznaczony jako osiemnaście plus, posiadający ponad dwa tysiące klocków, kosztuje dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w sklepie LEGO. Można go już wyhaczyć taniej u niektórych resellerów, ale tu musicie sobie zadać pytanie, czy lepiej kupić ten model u LEGO, zebrać punkty V I P-owskie, czyli tak naprawdę swego rodzaju cashback, czy jednak kupić go u innego dostawcy. Pamiętajcie, że niedługo, już wielkimi krokami zbliża się Black Friday, prawdopodobnie podwójne punkty V I P-owskie, być może uda się go wyrwać w bardzo dobrej cenie. Pamiętajcie również, że ten model tego Tumblera zbudowaliśmy na live'ie na tym kanale. Ja do tego live'a będę kilkukrotnie referował, żeby opisać Wam, w której części możemy znaleźć dokładny opis budowy konkretnego elementu. Ale najwyższa pora przejść do samego Batmobila. To, co oczywiście trzeba o nim powiedzieć, to to, że bardzo dobrze oddaje swój film filmowy pierwowzór. Bryła tego Tumblera jest wykonana bardzo ciekawie. Pojawiły się tutaj opinie, że starsza edycja wygląda lepiej, ale tak naprawdę z tego, co zauważyłem, jedyną różnicą są te boczne panele i te panele na żywo wyglądają bardzo dobrze. Na zdjęciach wydają się płaskie, ale one są przestrzenne, są pozaginane, zrobione na różnego rodzaju klipach i na żywo wygląda to naprawdę dobrze. Nie wydaje mi się, żeby wyglądało to gorzej niż w edycji z dwa tysiące czternastego roku. Sam model przychodzi do nas również na podstawce, którą widzicie teraz. Oczywiście mamy plakietkę taką U C S-ową, bo to jednak model osiemnaście plus z serii superbohaterskiej, czyli raczej U C S. Co można powiedzieć o tym modelu? Przede wszystkim tylne koła są gigantyczne, naprawdę robią różnicę, e, różnicę, robią wrażenie swoją wielkością, a mamy ich raz, dwa, trzy, cztery. Przednie koła, te mniejsze, ciekawostka, są dokładnie tej samej wielkości, co większe koła w Batmobilu z Michaela Keatona, więc możecie sobie wyobrazić, jak gigantyczne są te. Poszycie boczne pełne różnego rodzaju załamań, przejść. Bardzo przestrzenny jest ten model i trzeba mu to oddać. Bardzo ciekawa jest to bryła. Uważam, że jeżeli chodzi o samą bryłę, tutaj z boku, z przodu nie ma się kompletnie do czego przyczepić. Dach możemy podnieść. Tutaj mamy takie dwa elementy, które nam to ułatwiają. Niestety dach składa się z dwóch części, a nie z jednej, ale jeżeli go podniesiemy, to mamy pełen wgląd do wnętrza. We wnętrzu również bardzo dużo różnego rodzaju detali, ekranów, dźwigni, siedzenia. Siedzenia wykonane dokładnie tak samo jak te z Batwinga i z Batmobila osiemdziesiąt dziewięć, więc Lego reużywa tych samych patentów, ale to dobrze, bo te siedzenia wyglądają ciekawie. Na minus w tym zestawie mamy praktycznie same naklejki. Poza tymi złotymi elementami, które tu widzicie, wszystko w tym z-, i na drukach, na szybkach, to wszystko w tym zestawie jest naklejką. Szczególnie oczywiście odnoszę się do, na, do tych rzeczy, które wyświetlają się na ekranach we wnętrzu Batmobila. Jest to jednak, bądźmy szczerzy, trochę przykre. Płacąc tysiąc złotych za zestaw Lego, chcielibyśmy, żeby to jednak były nadruki. Myślę, że najsłabiej prezentuje się tylna część tego mm, Batmobila, jednak najsłabiej nie oznacza do końca słabo. Górne poszycie z tyłu wygląda bardzo fajnie, mamy tutaj też różne detale, mamy coś a la zawieszenie tylnych kół. Myślałem, że te koła będą na jednak swego rodzaju zawieszeniu, bo są trochę luźne, będą wsparte jakąś sprężyną. Niestety okazuje się, że to jest tylko element dekoracyjny. Sam tylny wydech pozostawia przede wszystkim wiele do życzenia. Jeżeli spojrzymy sobie na to, jak został wykonany on w Batmobilu z osiemdziesiątego dziewiątego, który po raz kolejny się odnoszę, tam wygląda to o wiele lepiej. Sam proces budowania pozostawia pewien niedosyt, szczególnie że w pewnym momencie mamy taki element budowany na elementach technikowych, pręty, tutaj te klocki technikowe, mocowane to wszystko do brików.
Tworzy to właśnie ten element skośny, który tu widzicie, który jest widoczny po otworzeniu dachu. Bardzo fajny element. Miałem nadzieję, że trochę więcej tego typu konstrukcji się tu pojawi, będzie mieć trochę więcej tych skosów. Niestety później wszystko było mocowane na jakieś klipy, jakieś skośne klocki ruchome. Wygląda to fajnie. Nie ma się naprawdę do czego przyczepić, jeżeli chodzi o samą skorupę tego Batmobila, tego modelu. Jedną z rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, to to, że mimo iż posiadamy podstawkę do tego modelu, konstrukcja zawieszenia jest na tyle stabilna, że pojazd może spokojnie poruszać się i bez niej może stać, bez niej i nic mu się nie stanie. Jest to coś, czego nie można powiedzieć o tym drugim dużym Batmobilu. Tam jednak ta podstawka jest koniecznie potrzebna, żeby zawieszenie się nie zapadało. To, co należy jednak yy, powiedzieć, na co zwrócić uwagę, to to, że ciężko zakłada się te koła. Ta konstrukcja jest troszeczkę jednak nieprzemyślana. Jak tu całe zawieszenie zamontujemy, a tak wygląda to w instrukcji, dopiero potem spróbujemy wsunąć koło, to ten środkowy element pomiędzy kołami troszeczkę nam przeszkadza i naprawdę ciężko jest to koło tam wpasować. Jak już to, przez to przejdziemy, jest naprawdę dobrze. Kolejna rzecz, którą warto powiedzieć, to to, że konstrukcja tych tylnych kół, ponieważ one są mocowane na bardzo wiele pinów. Wydaje mi się, że z osiemnaście pinów w każdym e, elementów posiadających osiemnaście pinów w każdym kole jest, sprawia wiele problemów. Jak to zawsze trzeba dobrze wpasować, kilka rzeczy przerobić, te piny nie zawsze wchodzą, ale na koniec przynajmniej mamy świadomość tego, że to wszystko stoi solidnie. Kilka słów warto powiedzieć też o samych figurkach, bo są bardzo fajne. Za chwilę zobaczycie je na powiększeniach. Ja tutaj Wam je już pokazuję. Joker, świetna mini figurka, nadruk na nóżkach, na pleckach, na torsie, podwójna główka oraz nadruki na rączkach, pełno różnego rodzaju detali. Na rączkach mamy wzór koszuli, na torsie mamy kamizelkę i krawat, spodnie też w paski. Naprawdę wygląda to wszystko świetnie. Obydwie główki też nadrukowane są bardzo dobrze. Myślę, że jest to jedna z najlepszych, jak nie najlepsza figurka Jokera dostępna w katalogu LEGO oraz Batman w wydaniu nolanowskim w tej pełnej zbroi, nadruk na nóżkach, na torsie, również nadruk na pleckach. Niestety nie ma nadruku na rękach, przydałby się, ale i tak mimo to bardzo fajna konstrukcja. Warto zwrócić uwagę, że ta pelerynka jest już z takiego bardzo miękkiego, fajnego materiału. Hełm dość klasyczny, no i oczywiście typowa dla Batmanowych zestawów podstawka, na której prezentujemy obydwie figurki. Cóż więcej mogę Wam powiedzieć? Przede wszystkim, że pojawienie się tego Batmobila jest świetnym pretekstem, żebym wreszcie nagrał recenzję tego drugiego Michaela Keatona z osiemdziesiątego dziewiątego roku oraz towarzyszącego mu Batwinga, którego też mam w swojej e, kolekcji. Po drugie, że powinno pojawić się porównanie dwóch tych modeli, ale już w tym momencie dostaniecie pewne moje wrażenia.
Co do samego, wracając do samego modelu Tumblera. Wygląda świetnie, na półce będzie prezentował się bardzo dobrze. Uważam, że niczym nie ustępuje wersji z dwa tysiące czternastego, przynajmniej sądząc po tym, co widziałem na zdjęciach, bo niestety nie widziałem tamtego Tumblera na żywo. Natomiast z tego każdy fan Batmana będzie zadowolony. Jeżeli jesteście naprawdę wielkimi fanami Batmana, to myślę, że to jest must have do posiadania w swojej kolekcji. Niemniej jednak proces budowania nie był aż tak satysfakcjonujący, jak się spodziewałem. Tylko jedenaście ponumerowanych woreczków, oczywiście niektóre w ilości sztuk dwóch. No, ale jak na dwa tysiące klocków poszło całkiem szybko, całkiem sprawnie. Nie wiem, jakbym, jak, nie wiem jak określić swoje odczucia. Mam po prostu pewien niedosyt. Model mm, Batmobila z osiemdziesiątego dziewiątego roku, mimo że ma podobną ilość klocków, większą oczywiście, ale powiedzmy ten sam rząd wielkości, budowało mi się przyjemniej. Tamta konstrukcja też jest, ma inną bryłę, ma inne kształty, jest jednak zupełnie inna, natomiast prezentuje się inaczej, ale równie dobrze, ale jednak proces budowania był ciekawszy, cena jest też, e, podobna, więc jeżeli zastanawiacie się nad pierwszym dużym modelem z uniwersum Batmana, polecam Wam Batmobil, e, Michaela Keatona. To jest mój faworyt z tych trzech dużych modeli. Natomiast jeżeli już tamten macie, ten również polecam. To nie jest tak, że to jest zły model. Po prostu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku LEGO naprawdę mocno nas rozpieszcza. Prezentuje świetny model za świetnym modelem. Kuźnia, e, wahadłowiec, Daily Bugle, te modele, które widzicie za mną, Porsche. Em, to wszystko są modele z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wszystkie te modele mają też swoje recenzje na kanale. Zapraszam Was do ich obejrzenia. Ten jest po prostu modelem dobrym. Wygląd świetny, przyjemność zbudowania dobra. Na pewno nie będziecie żałować zakupu, ale też jeżeli zastanawiacie się, jaki model kupić, a macie duże braki w swojej kolekcji, jeżeli chodzi o modele z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to myślę, że jest kilka lepszych opcji. Tymczasem ja już Wam bardzo dziękuję. Pamiętajcie, jeżeli ten film Wam się podobał, uznaliście, że jest przydatny, zostawcie łapkę w górę pod nim, a jeżeli jeszcze tego nie robicie, to rozważcie również subskrypcję mojego kanału. Tymczasem mogę Wam tylko obiecać, że w miesiącach listopadzie i grudniu będzie na kanale działo się zdecydowanie więcej, między innymi poradniki zakupowe na święta, informacje o zestawach, które zostaną wycofane do końca tego roku oraz przynajmniej dwa live'y, jeden pod koniec listopada, Aston Martin D B pięć Jamesa Bonda. Zapraszam Was serdecznie.